Witam was ponownie z tej strony Halavander, gramy dalej w Gone Home. Dowiedzieliśmy się ostatnio kilku ciekawych rzeczy, chciałbym jeszcze tak sobie z takim motywem przypomnienia. Wuj Loni i... Nie wiem Loni, tylko wuj Sam, czyli brat jej matki, zrobił coś strasznego w przeszłości, co mogliśmy zobaczyć, list tam był w poprzednim pomieszczeniu. Skąd ja przybyłem? Zaczekajcie. Nie pamiętam, stąd chyba wszedłem, tu nie byłem jeszcze. Ta. Coś zrobił strasznego, popełnił jakiś grzech, jak sam powiedział. Co jeszcze? Okazało się, że Loni z Samantą zrobiły się trochę bardziej otwarte, czy otwarte, bardziej, więcej okazywały jakby swoje uczucie prawdopodobnie wobec większej ilości osób, przez co stało się to celem ludzi mało tolerancyjnych i skończyło się zniszczeniem szafki Sam, a sama Loni... Żeby zapobiec jakby, żeby nie czuła się źle sama zniszczyła swoją szafkę i została wezwana do dyrektora? Zanim wyjdę gdziekolwiek, chcę zobaczyć, czy wszystko... Wow, przestraszyłem się. Apteka, Mason Pharmacy. 1, 3, 1... Okej, mogę tu pisać. 1, 60, 96, 3. Czy to nie jest kod do tego sejfu na dole? A to już byliśmy. To jest pokój Kate. Nie zamykajmy go. Okay, zrobiliśmy kółko w sumie. Tylko ten szyfr to nie był ten? Wcześniej najwyraźniej nie zauważyłem tej kartki, jak byłem na górze. Ten szyfr chyba był do sejfu. Znaczy ten klucz, tak mi się wydaje. O. Te dźwięki są niesamowicie fajnie zrobione. Weź notatnik. En Espanol. Czekajcie, muszę do światła to wziąć. Nic ciekawego. Gdzie ja jestem teraz? Jakąś kartkę widzę. W wentylacji. A, tu jest światło. Może na razie zamknijmy drzwi. Otwórz od środka. To te drzwi zamknięte. Pamiętacie? Ten pokój. Właśnie chciałem powiedzieć. To a grafika tam się psuje, patrzcie z daleka, nie? Ale się przestraszyłem jak cholera. Anioły stróże z niebiańskich wysokości bo... Przestańcie mnie straszyć! Anioły stróże z niebiańskich wysokości, błogosławcie nasz dom mnóstwem miłości.
Imię, nazwisko klienta. Janet, tak? Janice? Nie wiem. Jan Greenbrier. Stylistyka Share. Share, nie wiem. Salon Josephine. A, okej, data 22.02. Szampon, układanie włosów, koloryzacja, trwała ondulacja, manicure. 120 dolarów prawie. Wow! Teraz słyszałem, że ponoć u nas jakieś takie właśnie zabiegi to kosztują nawet 200 zł, ale 200 dolarów to jest masakra. Co tu mamy? Oferta awansu, szanowny główny konserwatorze Greenbrier, czyli pewnie chodzi o matkę. Ze względu na pani wzorcowe, tak, zarządzanie zeszłoroczną operacją kontrolowanych wypaleń w lesie Flintlock oraz zapotrzebowanie służby leśnej na doświadczony personel, który będzie w stanie kierować regionalnymi przedsięwzięciami. Chcielibyśmy zaoferować pani stanowisko dyrektora regionalnego do spraw konserwacji przyrody odpowiedzialnego za działania w północno-zachodnim Oregonie. Pani placówką nie byłby już Narodowy Las Flintlock, zamiast tego pracowałby pani w biurze zarządu regionalnego, które położone jest na Bullhorn Road 128. Prosilibyśmy panią o pomoc w wyborze pani następcy na poprzednim stanowisku. Prosimy o przekazanie decyzji najszybciej jak to możliwe. Czekamy na pani odpowiedź. Podpisano Bruce Pendleton. 8 lutego 95 rok. Wydaje mi się, że pamiętacie, wcześniej mieliśmy jakby rekomendacyjny list właśnie pisany przez matkę. I wygląda na to, że tamten list był następstwem właśnie tej wiadomości. Ale czy ten adres to nie jest tutaj? Bullhorn Road? Zaraz, chyba wydaje mi się, że mogę się mylić, ale sprawdźmy. Wow, musimy tak wrócić na sam początek. Nie, Arbor Hill to jest. Nie, teraz nie. A nie, Bullhorn, tak. Na Bullhorn jest... Nie, teraz, nie. Bullhorn to było? Teraz tu jest. Dry Creek Road, nie, to jest Dry Creek Road. Nie, cel Arbor Hill, okej, Arbor Hill. Pomyliłem się, to jest Arbor Hill. Arbor Hill. A to była taka, przepraszam was, że tak chodzę w tej... Właśnie, przepraszam, powiedziałem, że będę powoli grał w tę grę. Bullhorn Road, czyli to jest niedaleko w sumie, skoro z tego planu wynikało. Nie ma niczego oprócz tego? Hej Loni, wybacz, że moja mama zachowała się ostatniej nocy jak ostatnia suka. O, nieładnie. Rzadko w ogóle bywa w domu, bo jej las jest godzinę drogi stąd. Wyżywa się na tobie, bo nigdy nie jesteś członkiem rodziny i nie będziesz protestować. Bo nie jesteś, co powiedziałem, nie powiedziałem nigdy? Albo niby nie jesteś członkiem rodziny i nie będziesz protestować. Bardzo mi przykro, ha. W porządku, wiem, że jest po prostu zazdrosna o nasz fajny, beztroski styl życia. Kocham.
Czemu kocham przeczytałem? Od razu cię zobaczyłem i M w środku i powiedziałem, i kocham od razu, nie wiem. Szkoda mi cię, mam szczęście, moja mama mieszka na Florydzie. Ty swoją musisz znosić na co dzień. Przepraszam, nie chciałam przypominać ci o twojej mamie. Wiem, nie powinnaś narzekać. Nie, mówię zupełnie poważnie. Moja mama to walnięta chrześcijanka. Jej nowy mąż, Don, to kompletny frajer. Według mnie to, że musi z nim mieszkać na Florydzie, jest dla niej karą wieczystą. Czyli nie wolałabyś mieszkać na Florydzie ze swoją mamą? A to jest znowu takie tego przepisane, no. Nie. A, N, O, no. Bardzo ciekawy. Czy jej mama, jej matka opuściła ją? Rozwiodła się pewno z ojcem i wygląda to, że Loni mieszka z ojcem. Może stąd też takie zapalenie do ten. Muzyka, kultura, grudzień. Froth. Tincture. Nastolatki roku z bla, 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 Poughkeepsie, Poughkeepsie, nie wiem. Prowadzony przez głosy medycyna. Chodzi mi o to, że... 94 rok. Chodzi mi o to, to jest jakaś kartka? Nie. Ona może dlatego taki wojskowy tryb życia chciała obrać, bo mieszkała z ojcem. Bilet. 101.9 King FM przedstawia Earth, Wind and Fire. Audytorium Kellera, czwartek 23 lutego, 95 rok, godzina 20. Earth, Wind. Ziemia, powietrze, ogień. Bilet do kina. Wiesz co, bądźmy kulturalnie, odłóż to na miejsce. Wow, spora część domu nas jeszcze... Aaaa! Jaki odgłos, przepraszam was, przestraszyłem się. Czytaj notkę. Sam! Ta czaszka to najbardziej superancka rzecz, jaką znalazłam w Meksyku i kosztowała tylko jakieś 3 dolce amerykańskie. Bardzo mi się podoba, wesołych świąt, tęsknię. Loni, PS, miej ją zawsze przy sobie. A czy ona już wyjechała do Meksyku na te szkolenia jakieś, tak? Skrzynka. Ciągle drzwi są jakieś niezamknięte? Torebka mamy. Instrukcja dla badań i edukacji o leśnictwie. Służba leśna hrabstwa Takelma. Moment, co to jest? Hej, John. Jan? Jen, chyba, nie wiem, czy tak się będzie czytać. Mam 2 bilety na Earth, Water, Fire w czwartek, ale moja dziewczyna nie chce iść. Jej gust muzyczny znów podnosi swój paskudny czerep. No więc mam dodatkowy bilet i pomyślałem, że możesz być zainteresowana. Chyba fajniejsze to niż wycinanie roślin, zarośli w zimny deszcz, co? Rick. Rick, Rick, Rick. Czy Rick to był ten koleś, któremu dała właśnie ten?
Któremu dała właśnie tę rekomendację? Coś z pracy prawdopodobnie, nie? Albo... Nie wiem w sumie. Rick, trzeba zapamiętać to imię po prostu. Kolejna z pocztówek, które wysłałam. Cześć mamo, tato i Sam. Watykan jest dziwny. Jak można zauważyć... Zapraszam. Kościół katolicki nadal ma dużo pieniędzy pozyskanych jeszcze w średniowieczu. Musiałem zobaczyć wszystkie obrazy, rzeźby i budowle, włączając w to sufit kaplicy sykstyńskiej i rzeźby Michała Anioła, Donatello i reszty żółwi ninja. <laughs> Mamo, musimy tu wspólnie przyjechać. Chciałabym być tu z kimś, kto zna historię tego wszystkiego. Sam mają tu wiele relikwii, fragmentów ciał ważnych nieboszczyków. Pewnie by ci się spodobało. Następny przystanek Barcelona. Spokojnie, tato, żaden byk mnie nie dopadnie. Chyba. Całusy, Katie. O, <laughs> pocztówka. <laughs> Znaczy chodzi mi o znaczek. Fajne. Coś pod stołem pewnie będzie, jak znam życie. Tam coś dalej jest, chyba. Coś tam, nie wiem. Magazyn. Znowu to samo. Sprawiedliwość górą. Ostry. Sprzeciw. Okej. To widzieliśmy już. Wow. Osoba skierowana. Samantha Greenbrier. Do gabinet dyrektora. O, 22 kwietnia. Semestr drugi, klasa 11, wpisany przez Makus? Powód. Rozpowszechnienie niestosownych materiałów na terenie szkoły. O, ciekawe o co chodzi. Jakich materiałów? Sam, ze względu na to, że odmówiłaś wysłuchania nas dziś po południu, twoja matka i ja przekażemy to w formie pisemnej, żeby wszystko było jasne. Zaraz. Ze względu na to, że odmówiłaś wysłuchania nas dziś po południu, twoja matka i ja przekażemy to w formie pisemnej, żeby wszystko było jasne. Masz szlaban do końca miesiąca na wszelkie społeczne i telefoniczne przywileje, a także na używanie samochodu w celach innych niż dojazd do szkoły i powrót z niej. Rozumiemy, przez co przechodzisz, ale nie możemy pozwolić na takie zachowanie w szkole. W momencie, gdy twoje przywileje zostaną ci przywrócone, będziemy zmuszeni zabronić ci zamykania drzwi do pokoju, jeśli będzie w nim Loni. To nasze ostatnie słowo w tej sprawie. Popraw się, żeby taka sytuacja nie musiała się powtarzać. Tata. <gasps> Wygląda to... Dowiedzieli się najwyraźniej. Wyszło na jaw pewnie.
I had an interesting talk with Mom and Dad tonight.
Bardzo długa faza.
One you were never gonna need to have. I mean, you've known, right? I've known. I've known since, like, She-Ra. Mom and Dad didn't, I guess. But they saw the zine and the stuff on the locker, and they were like, is there something we should know about you and Lonnie?
And so here's the thing. I was prepared for them to be mad or disappointed or start crying or something, but they were just in denial. You're too young to know what you want. You and Lonnie are just good friends. You just haven't met the right boy. It's a phase.
A, face.
That's what I didn't see coming. That they wouldn't even respect me enough to believe me. Well, joke's on them, because they're in for one very long phase.
No to chodzi. Smutne, ale fakt jest taki, że... Very long, bardzo długa faza. Że okres, no. Wygląda na to, że po prostu... Nie, bo jednym właśnie z tych... Z czynników, właśnie z etapów takiego przejścia w posiadaniu, jak ktoś dowie się o czymś naprawdę, nie wiem, dziwnym, przykrym głównie, to przede wszystkim właśnie zaprzecza. Na początku zaczyna zaprzeczać, że na przykład właśnie przede wszystkim tak to jest w medycynie, jeśli się dowie, czy w medycynie ktoś się dowie, o, ładne patio, czy tam, nie wiem, chodzi o to, że jeśli ktoś się dowie, na przykład, że ktoś z bliskich na przykład odpukać ma raka, czy coś w tym rodzaju, to no, zaprzecza, mówi, że może da się coś jeszcze zrobić i tak dalej. Nawet jeśli lekarze na przykład mówią, oczywiście zależy od raka, nie? Ale mówię taki paskudny odpukać rodzaj raka, ale i już lekarze mówią, że nie da się nic zrobić, tylko możemy tylko postarać się, żeby do tego czasu miała ta osoba komfort, tak? Ale ludzie, ale i tak będą zaprzeczali. I to jest jeden, potem jest oczywiście gniew, a potem jest oczywiście akceptacja. A smutek występuje cały czas. No i rodzice wtedy tak samo, nie? Na początku się denerwują, a potem na pewno i tak, no będą źli potem po prostu, jak może być, ale na końcu i tak zaakceptują. Przypinka. The Gits, nie wiem, co znaczy gits, ale bądźmy uprzejmi i odłóżmy ją na stół. Tu ominę parę rzeczy jeszcze chyba. Jakaś kartka. Chciałbym iść tak... Czego się boję, że coś mi wyskoczy. Nic tu nie ma? Myślałem, że kartkę będę mógł wziąć. No mówimy, że coś tu jest. A, nóż. Litość boską, no. Na stole już nic nie ma, ale ile papierów, rany. Okej, tu nic nie ma. Możemy zamknąć to. Coś głośno chrząknęło. Czy coś tu jest? Nie, nie ma. Okej, czytajmy to. Jedna kartka tylko? To wygląda. Po pierwsze, gratulacje. Janice Green, Janice, okej, Greenberg, dyrektor regionalny. I od razu ci gratuluję, bo na pewno weźmiesz tę fuchę, tak? Na co czekasz? Na ozdobne zaproszenie? Oddzwoń do nich, a tak przy okazji musimy przedyskutować twoje małe teta tete? Nie, nie, nie wiem, przepraszam was serdecznie, jakkolwiek dziwnie to brzmiało, nie wiem, jak to się tu czytać. Z naszym ulubionym flanelowym, z naszym ulubionym flanelowym strojnisiem bomba. Ale zdaje się, jakbyś trochę nadinterpretowała ten niewinny nocny wypad. Jesteś pewna, że to coś więcej? Mówiłaś, Że on ma dziewczynę poza miastem. To na pewno nic poważnego? Okej, musimy ustalić, kiedy się spotkamy osobiście. Dość już tych listów. Muszę ci postawić gratulacyjną margaritę, pani szefowo. Widzimy się wkrótce. Carol. Żeńskim się wydaje, że to jest nazwisko, a nie Karol jako Karol, jako... A może nie. Może też facet. Zdrada? Czy on... To było do matki. Czyli matka uważała, że ojciec ją zdradza za miastem? Że ma dziewczynę za miastem? Dziwne. Weź odgnieciony manuskrypt. Przypadkowy wojownik, Terence L. Greenberg. Nie poddawaj się, skarbie. O, czyżby to było dla tej? Kiepski ten, tekstury cienia. Myślałem, że to jakieś błoto czy coś. Dla córki to napisał? Wow, jaki to jest wielki dom. O mon. Jak tu ciemno. Jest jakiś włącznik? Jest. Kuchnia! Chciałem się zapytać, a gdzie jest kuchnia? Karty. Kolejna kaseta. Bart Mobile Some Special. To już było. Dostałem za to... No... YouTube się przyczepił do mnie o to. Przypadkowy zbawca, Terence N. Greenberg. Kolejne odkrycie nieznanego oblicza literatury. A to jeszcze jest spoko wokal, jeżeli da się słuchać, nie? Zaraz, coś tu było napisane. Unknown Dimension Lit, wydawnictwo. New York, New Nowy York. Terence Greenberg, Arbor Hill House. A, to jest tylko przysłać to. Otwórz zamrażarkę. A, dystrybutora wody. Okej. Pan i pani Jonathan Blair mają zaszczyt zaprosić na zaślubiny swojej córki Helen Margaret z panem Richardem Morrisem, Peter Matchem, które odbędą się w niedzielę 4 czerwca 1995 roku o godzinie 16:30 w kościele ewangelickim w Seaside, stan Oregon. Kto to jest? Plan Samanty, praca w Crown Burger na Bethel Road. Poniedziałek, środa, czwartek, piątek. Czyli wtorek nie pracuję. Godzina 15, od 15 do 19, sobota godzina 12 do 18. Nie.
<clears throat> Rozmrozimy lodówkę. Jak tak długo będziemy stać i patrzeć, ale to... Co tam? U, banany. Jabłka. Mleko. Okay, patrzę, czy coś nie ma pod spodem. Nie mogę tu skakać, więc nie mogę tam zobaczyć, czy coś jest. Lodówka to jest dobre miejsce do ukrycia czegoś. Powiem wam szczerze mówiąc. Nie, nic nie ma. Jestem zbyt podejrzliwy. Tu nic nie ma. Nie chcę owoców. Nie. Dobra. Nic nie ma. Pusto. Jest 12 równo? Myślałem, że mogę coś tam zabrać stamtąd. Myślałem, że coś będzie napisane, ale nie było. Nie. A, zmywarka. Poproszę trochę wody. Chyba już nie mogę wziąć kubek. Ja nie wezmę już kubka. Kurwa mać, ajajaj, przepraszam was za przeklinanie. Przeklinanie. Okej, szuflada. O, szuflada jest wyjęta, czemu? Ja mogę ją podnieść przed chwilą. O, coś nie tak jest. Okej, nie wiem, nieważne. Co, to jest dopiero montowane? A, bo się dopiero wprowadzili. Głupi jestem. Czemu tak się cicho zrobiło? Lubię, jak pracuje lodówka. Przynajmniej jakieś bzyczenie jest. Książki, nic ciekawego. Dziwne. Mało miejsc. O, tu jest coś. Czytaj opowiadanie. Samantha i Daniel? Byli pewnego dnia... Daniel chyba chodzi, nie? Tylko że pomyłka. W lesie. Było słonecznie i wyrośli na... Wyruszyli, wyrośli. Coś mam dzisiaj problem z czytaniem. Ale dotarli do złej części lasu i zrobiło się ciemno. Daniel? Daniel? Nie wiem. Może Daniel, nie wiem. Daniel powiedział, boisz się? Więc Samantha powiedziała nie, a ty? Zaśmieli się i poszli dalej, w złą część i potem tam, gdzie jeszcze nigdy nie byli. Tam był statek, statek piracki. Wtedy Samantha powiedziała, ja będę kapitanem, a ty będziesz pierwszym majtkiem. Daniel powiedział, tak jest kapitanie, i poszli na statek piracki i zaczęli odpływać.
To był Daniel czy Gabriel, ten jej kolega?
Daniel finally came over to get his game.
Daniel. Tak, Daniel.
I'd been dreading it. But he brought this story with him that I wrote when we were little. I started reading it, and then there I was, crying at the kitchen table. He asked what was wrong, and I was thinking about how we used to be friends, how much I'd taken for granted. But instead, I told him about school and Dad and Lonnie, and then how sorry I was that I wasn't his friend anymore. He gave me a hug and said it was going to be okay. And for some reason, I almost believed him.
Wow. Ciekawe, czy to coś zmieni, czy faktycznie to jest jakaś, faza, że w końcu jej coś się odwidzi. Daniel. Daniel do plecaka. Że jej się odwidzi Loni. Czy tylko faza taka po prostu, czy faktycznie jest tak długotrwałe to będzie. Ale fajnie mieć takiego przyjaciela, który ci powie, że wszystko w porządku, nawet po tak długim czasie. Nawet jeśli go olewało się. 95. Katie wraca w tym miesiącu do domu. Zadzwoni, by podać dokładny termin. 3-7 czerwca. Wycieczka rocznicowa. Anniversary trip tutaj. A tu Katie wraca w tym miesiącu. Dentysta sam. Nie mogę to przeczytać niestety. Potluck. Nie mogę czytać, jest trochę niewyraźny, przepraszam was. Gratulujemy objęcia nowego stanowiska pani Janice Greenbrier. Dyrektor... Janice mogę czytać nawet, czyli Jen można czytać po prostu skrót. Dyrektor regionalny do spraw konserwacji przy... O Jezu! Przepraszam. Szanowna pani dyrektor, otrzymałem pani list potwierdzający i mam przyjemność pogratulować pani objęcia stanowiska dyrektora regionalnego do spraw konserwacji przyrody w Stanowej Służbie Leśnej. Życzymy pani miłego zakończenia pracy w Parku Narodowym Flintlock i oczekujemy pani w Biurze Leśnictwa Stanowego dnia 1 maja o godzinie 8 rano. Bruce Pendleton, 9 kwietnia 95 rok. Okej, czyli jednak przyjęła pracę, normalne, no, lepsza praca, to czemu nie przyjąć? Stańcie mnie straszyć. Co mamy tutaj? Mam wrażenie, że coś tu powinienem znaleźć. Podejrzenie. Rzeczy Katie. Się nie dziwię, że tak ciągle wszędzie rzeczy zostają... Że tak rzeczy ciągle są wszędzie rozkładane. Skoro po prostu, no, musieli gdzieś się położyć, tak? To nie jest, przecież nie mogli... O, wszystko zepsułem, no. Nie, wracaj tam! Co to jest w ogóle?
Co to? Russian dressing? Chodzi, że o... Nie wiem, co chodzi. Jakaś przyprawa rosyjska, czyli wódka pewnie. Nic tu nie, nic nie ma. Okej. Też nic nie ma. Dobra. Mogę nie. <laughs> Mogę iść tam, w stronę upior... Nie. Tam. Mogę w sumie iść, ale wolałbym mieć najpierw ten fragment. Klik. A, taki składzik. Fajnie. Przypadkowy parias. Terence, kolejne odkrycie nieznanego oblicza literatury. Listy, wszędzie jakieś papiery. Szanowny panie Greenberg, po pierwsze chciałbym wyrazić nadzieję, że ten list do pana pomyślnie dotarł. Przepraszam. Kurczę, to cholerny cud, że w ogóle mogłem do pana napisać. Czy wie pan, jak długo starałem się pana namierzyć? Proszę się nie martwić, nie jestem ani federalnym, ani facetami w czerni, ani żadnymi innymi faszystowskimi gnomami. Ciekawe. Jesteśmy po pana stronie. Proszę pozwolić mi zacząć od początku. Unknown Dimension jest czymś, co można nazwać specjalistycznym wydawnictwem. Rozprowadzamy dziwne, wykraczające poza swoją epokę, utracone, lecz niezapomniane przez małe, ale oddane grupy bibliofilów. Stroniące od rynku masowego odbiorcy wizjonerskie teksty, które stroniące od rynku masowego odbiorcy wizjonerskie teksty, które nie godzą się na żadne kompromisy. Mieliśmy niespotykany okres od rozpoczęcia naszej działalności 4 lata temu. Odkopywania i ożywiania chrystopodobnych lub zombie-podobnych ponadczasowych prac, takich jak Wiadomość wężowych ludzi N.N. Bestmana, To jest we mnie Jensa Kellera oraz często zakazywane wenusjańskie handlarki mięsem Emilia Kriegera. Coś kojarzę ten ostatni tytuł. Przepraszam, chwilę, muszę napić wody. Ostatni tytuł kojarzę bardzo dobrze. Ale nie wiem dlaczego. John Russell w dzień agent... Co to jest? W dzień agent ubezpieczeniowy o łagodnym usposobieniu, w nocy socjopatyczny rewizjonista historii świata jest pokręconym rozjemcą, na którego zasługuje podmiejska Ameryka. Naszą misją jest przywrócenie go do życia. Prosimy pana o zgodę na przedrukowanie tego dzieła, ponieważ pana pierwotny wydawca Mercury Books zawiesił działalność dekadę temu. Prosilibyśmy pana o napisanie nowej przedmowy, która mogłaby się ukazać w nowych edycjach Przypadkowego Zbawcy i Przypadkowego Pariasa, które zostaną wydrukowane przez Unknown Dimension w ograniczonej liczbie egzemplarzy, z myślą o naszej docelowej, starannie wyselekcjonowanej grupie czytelników. Mamy nadzieję na udane Wspólne przedsięwzięcie i wepchnięcie pana pracy prosto w spocone dłonie niczego nie spodziewającej się amerykańskiej publiczności. Już czas. Jedziemy z koksem. Kaz Medich Kaziński, wydawca w Unknown Dimension Lead.